Przyszłość należy do inteligentnych miast. Jak widzimy, następuje coraz większy, coraz szybszy proces budowania wielkich aglomeracji, więc Smart City, inteligentne miasto jest niewątpliwie wymogiem, żeby te tak duże aglomeracje, sięgające nieraz kilkudziesięciu milionów osób, były zarządzane w sposób inteligentny. Kolej ma tutaj istotną rolę do spełnienia, bo zarówno i dworce kolejowe są takimi ważnymi punktami na mapie miasta, łączącymi różne środki komunikacji. To są takie centra przesiadkowe, jak i również sama kolej, która może zapewnić sprawne poruszanie się w ramach aglomeracji miejskiej. Kolej z pewnością jest transportem dwudziestego pierwszego wieku. Odnotowujemy dzisiaj renesans, powrót do, właśnie do kolei, gdyż tylko kolej umożliwia poruszenia się w sposób naprawdę szybki, bezkolizyjny, bezpieczny na te odległości do kilkudziesięciu, a może nawet do dwustu kilometrów. Bo jeżeli założymy, że pociąg może podróżować ze średnią prędkością dwieście kilometrów na godzinę, więc e, w ciągu godziny jesteśmy w stanie na przykład z Warszawy dotrzeć do takich miast jak Lublin, Białystok, Łódź. Te miasta znajdą się w bezpośrednim, e, będą wspólnie tworzyć tak naprawdę jedną wielką aglomerację. Myśląc o transporcie przyszłości, e, o podróży, o, o, o tym, jak, jak transport widzi nasz klient, nasz pasażer, e, wychodzimy z założenia, że jego podróż zaczyna się od drzwi i musi trwać aż do drzwi. Czyli tak naprawdę chcemy zapewnić mu i zorganizować transport może samochodem wynajętym w ramach carsharingu, najlepiej gdyby to było auto elektryczne, którym dojedzie na dworzec, tam to auto będzie mógł zostawić. W trakcie jego dalszej podróży ten samochód będzie podłączony do, do szybkiej ładowarki i ten nasz pasażer będzie mógł się udać w dalszą podróż, gdzie po dotarciu na tą stację docelową będzie mógł skorzystać z innego środka transportu. Nasi pasażerowie, nasi klienci chcą korzystać z nowoczesnych rozwiązań. Pokazują to chociażby kupując obecnie bilety nie w kasach, ale już coraz częściej za pomocą smartfona. Coraz większym powodzeniem cieszy się wspólny bilet, czyli bilet, który łączy tak naprawdę podróż składającą, na którą składa się podróżowanie u różnych przewoźników. Więc widać, że jak, to te, ten, jak najprostsze, takie kompaktowe rozwiązania no, z, z pewnością będą przyszłością.
P K P, chociażby modernizując dworce, myśli o wszystkich pasażerach, zarówno tych mobilnych, stąd pomysł, żeby na przykład instalować kasy automatyczne, ale też o wszystkich osobach, które mają chociażby problemy z poruszaniem się. Wszystkie nasze nowe obiekty modernizowane, dostosowane są właśnie do takich osób o ograniczonej mobilności, do osób starszych, niepełnosprawnych, rodziców z dziećmi. Budujemy dzisiaj pochylnie, windy, więc, więc to są obiekty jak najbardziej otwarte na tego typu osoby również, które mają, mają trudność w poruszaniu się. W ramach puli blisko dwustu dworców, które aktualnie modernizujemy lub budujemy od nowa, czterdzieści dworców będą to innowacyjne dworce systemowe. Obiekty całkowicie postawione od nowa, gdzie wykorzystamy nowoczesne technologie, fotowoltaikę. Będziemy odzyskiwać deszcz-, deszczówkę, którą po przefiltrowaniu użyjemy na potrzeby własne dworca. Energe-, energooszczędne oświetlenie, e, odpowiednie klasy energetyczne, więc te, te wszystkie obiekty z pewnością będą obiektami nowoczesnymi.